Jeszcze chciałem wrócić do tej egzotycznej przygody, bo też dużo ludzi kojarzy ten numer. Czy te historie tych dziewczyn, tej Oli, Bożenki i tak dalej, one są oparte na jakichś konkretnych życiorysach, czy to jest, wiesz, że to są historie, które słyszałeś i tak dalej, ale jednak tak jak nam, tak jak raperzy mogą, one są trochę ubarwione i włożone w jakiś taki, wiesz, fabularny świat.
Tak, no tutaj jakby z obserwacja rzeczywistości i pewnych schematów, które gdzieś zaobserwowałem, yy, po prostu spowodowała to, że ułożyłem taki scenariusz tych kawa- tego kawałka w całość.
Mhm.
Zebrałem trochę obserwacji, trochę sobie tam dopisałem. Jakby to jest taka luźna interpretacja tego, co się wtedy działo, ale no jakby myślę, że trafna i, i, i kawałek.
Jest to taki dla mnie, ja, ja bym to nazwał, <laughs> mam nadzieję, że się nie obrazisz, śródmiejski storytelling, bo przypomina mi klimatem ten kawałek trochę na przykład tak jak ma Sokół Każdy ponad każdym. Marysia była lekko w szoku, też przyjechała z mojego miasta coś, tu Ola przyjechała z Podopola, wiesz, jakby budowanie historii, które na pewno wiele osób mieszkających w Warszawie czy przy przyjezdnych właśnie miało przed oczami, zna takie historie, że jakaś wpadła, zaciążyła coś, ktoś kogoś wykorzystał, przyjechał, wiesz, czy nawet był taki film e, e, zrobiony kamerą, wiesz, ukrytą w Egipcie, nazywał się Darling I Love You chyba na jakimś Canal Plus czy coś.
Aha. Okej. Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Właśnie o tym, jak kobiety jadą tam i wiesz, ci młodzi Egipcjanie udają zakochanych, jakby to trochę ich, wiesz, yy, oczarowują, a potem ściągają hajsy, że niby na leczenie swojej rodziny, a wiesz.
Tak, no. Tak, no wiadomo, kombinują jak mogą. Yy, ja też yy, w tamtym czasie, jak pisałem ten kawałek, często chodziłem do takiego lokalu Shisha w Warszawie, bardzo lubiłem i, i nie tylko ja, dużo osób z naszego środowiska tam przychodziło.
Mhm. Mhm. Tak. Wojtka też tam, pamiętam, spotykałem, bo to było na Sienkiewicza w Zagłębiu Klubowym takim, no.
Można było bardzo... Tak, tak, tak. No i tam też y, dużo takich sytuacji usłyszałem, czy, czy widziałem, nie?
Historii.
Jakby to, jak to wygląda, to zderzenie kultur.